Jeżeli lubicie słuchać Podróży bez paszportu, zapraszam do przeczytania mojej książki. Zamów Światy Lękowe u mnie pod adresem podrozbezpaszportu@gmail.com z autografem lub w linku w opisie. Trwa promocja minus 20% na papier i e-booka.
Za chwilę odsłuchają Państwo kolejnej audycji podcastu Mateusza Grzeszczuka Podróż bez paszportu. Jeżeli interesuje Was świat, to nie mogliście lepiej trafić. W tym programie najważniejszy jest gość, ekspert, który dzieli się swoją wiedzą i to ma realny wpływ na nasze życie. Nie zapomnij wspierać audycji na Patronite i podzielić się nią z innymi. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzisiaj moim gościem jest pani dr Karolina Zielińska, ekspertka od polityki Izraela, obecnie uczelnia Vistula. Kłaniam się nisko. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Szef izraelskiego wywiadu na celowniku Netanjahu. No, Netanjahu sam ma wiele problemów, ale rozumiem, że szuka sobie również wrogów wokół siebie. Może na końcu jeszcze zapytam, jak wygląda ta kwestia jego wizyt w izraelskich sądach. Ronen Bar, pani doktor, kim jest szef Krajowej Służby Wywiadowczej Shin Bet?
Ronen Bar jest szefem tej służby od 2021 roku. Także już kilka lat odsłużył. W izraelskim systemie zasadniczo oczywiście agenci wywiadu, również agenci tego wywiadu dbającego o bezpieczeństwo wewnętrzne, no zasadniczo są tajnymi agentami, natomiast w momencie, kiedy ktoś zostaje szefem, no to oczywiście przestaje być anonimowy, także staje się taką postacią znaną z imienia, nazwiska, z wyglądu, z twarzy. No niemniej nie jest zasadniczo częścią lokalnej polityki w żaden sposób, tak? Shin Bet odpowiada oczywiście za bezpieczeństwo polityków, odpowiada za bezpieczeństwo wewnętrzne w tym wymiarze takim kontrwywiadowczym. Tak naprawdę wspólnie z innymi służbami też odpowiada za bezpieczeństwo na takich terytoriach jak zachodni brzeg Jordanu, strefa C, czy też bezpieczeństwo w tych strefach takich przygranicznych, jak przy granicy ze strefą Gazy. Stąd oczywiście też Ronen Bar po wydarzeniach z października 2023 roku, po tym ataku Hamasu nieprzewidzianym przez służby, również przez jego służbę, nie do końca przewidzianym, no też był oczywiście jedną z tych osób, co do których zgłaszano zastrzeżenia, jeżeli chodzi o ich pracę, zgłaszano zastrzeżenia, jeżeli chodzi o, no właśnie, no niewykrycie tego ataku, tak? I też Shin Bet w ostatnim czasie opublikował taki raport, trochę pod presją już ze strony Netanjahu, który domagał się tego raportu jak najszybciej.
opublikował raport, w którym z jednej strony przyznaje się do całego szeregu zaniedbań właśnie jeżeli chodzi o tą noc z 6 na 7 października, niedocenienie różnych sygnałów. No jednocześnie pokazuje, że w takim ogólnym wymiarze zagrożeń dla bezpieczeństwa, no jednak premier i rząd byli informowani, że to ogólne bezpieczeństwo państwa jest w stanie wyższego zagrożenia ze względu na kryzys wewnętrzny, który w 2023 roku z przyczyn politycznych narastał i że to było przekazywane Netanjahu również z tym akcentem na Hamas, także Hamas, korzystając z pieniędzy katarskich, rośnie w siłę, że nie wszystko jest wiadome, no ale jest tutaj pewien niepokój, więc takie ogólne ostrzeżenie jakby było. Sformułował też Ronen Bar w tym raporcie zalecenia, aby utworzyć Państwową Komisję Śledczą, czyli taki najwyższy możliwy w Izraelu format komisji śledczej, która powinna być powołana zdaniem większości Izraelczyków po to, żeby tak naprawdę bardzo rzetelnie, bardzo dogłębnie, obiektywnie zbadać wszystkie wątki, które wiążą się z tą katastrofą 7 października. Nie tylko jeżeli chodzi o służby, wojsko, o konkretny przebieg wydarzeń, ale taki też szerszy kontekst polityczny, który przez te lata, kiedy Hamas się zbroił, a Izrael nic z tym nie robił, no doprowadził ostatecznie do tego ataku.
Czyli tak naprawdę rozpoczyna się szukanie winnych, jak to w przypadku zwykle wielu, wielu premierów.
Oczywiście szukanie winnych jest od samego początku. Te śledztwa trwają. Armia publikuje bardzo regularnie śledztwa z kolejnych odcinków frontu, tak, czyli kolejne kibuce, miasteczka. Bardzo szczegółowe już są te raporty, dosłownie minuta po minucie i sekunda po sekundzie, co się działo. Cały szereg oficerów już i funkcjonariuszy w związku z tym podało się do dymisji. Również Ronen Bar zapowiedział, że poda się do dymisji, ale dopiero po tym, jak zakończy się ten proces negocjacji, jeżeli chodzi o uwolnienie zakładników, tak? I Ronen Bar też przez te ostatnie miesiące pełnił kluczową rolę, jeżeli chodzi o negocjacje mające na celu uwolnienie zakładników izraelskich przetrzymywanych w katastrofalnych warunkach cały czas i torturowanych przez Hamas. Także tutaj w tej akurat aferze, w tym wątku, w którym no właśnie tak dosyć nagle na przełomie roku Netanjahu rozpętał tą kampanię właśnie przeciwko Barowi, oskarżając też Shin Bet dużo bardziej niż wcześniej o winę 7 października. Ta kampania ma troszeczkę inne podłoże i trochę drugie dno, w tym sensie, że Pojawiły się oskarżenia ze strony Shin Betu dosyć poważne pod adresem otoczenia premiera. Chodzi przede wszystkim o tą aferę katarską, tak? Czyli mamy no, z jednej strony właśnie no, to, że Shin Bet domaga się powołania tej komisji śledczej, której Netanjahu nie chce, dlatego że ona objęłaby oczywiście jego działania i taki aspekt stricte polityczny, ale z drugiej strony wyszło na jaw, że w bliskim otoczeniu premiera, w kancelarii premiera, na odcinku współpracy z mediami pracowali ludzie, którzy najprawdopodobniej byli opłacani przez Katar i promowali agendę taką prokatarską w mediach izraelskich. Ta ich współpraca z Katarem zaczęła się jeszcze w czasie, kiedy akurat była ta krótka przerwa w funkcjonowaniu rządu Netanjahu, był rząd Bennetta Lapida. To się zbiegło w czasie z Mistrzostwami Świata w piłce nożnej w Katarze i w tamtym czasie oni tak no, za pośrednictwem agencji różnych tą współpracę podjęli, natomiast potem znaleźli zatrudnienie w kancelarii premiera już właśnie w momencie, kiedy Netanjahu był premierem. No i właśnie są podejrzenia, że nawet w czasie wojny, nawet w czasie tych negocjacji, w których no z jednej strony no Katar był negocjatorem, tak, ale takim negocjatorem kontrowersyjnym, negocjatorem, który przez wiele lat wspierał finansowo, owszem za przyzwoleniem izraelskim, ale wspierał Hamas również ideologicznie. Katar, który finansuje telewizję Al Jazeera, która jest no, tak naprawdę tupą propagandową Hamasu. I ci ludzie mieli do mediów, często też pod taką etykietką źródła w kancelarii premiera, wypuszczać różne informacje, które dla Kataru były korzystne, jednocześnie często też podważając rolę Egiptu w tych negocjacjach i sojuszu, czy też współpracy izraelsko-egipskiego. No stąd tutaj też pojawił się ten wątek właśnie no, tej afery katarskiej, która wydaje się, że bardzo mocno premierowi zagroziła. I to stąd właśnie to jego twierdzenie, że on utracił zaufanie i że to rzekomo było od 7 października. No tutaj jednak wskazuje się na to, że w ostatnich miesiącach, i Bar też wskazuje na to, że w ostatnich miesiącach jednak premier był bardzo zadowolony z tej współpracy, chwalił Shin Bet, dopiero na przełomie roku coś się zmieniło, no i to właśnie związane z tą aferą katarską.
Jeżeli chodzi o samo porozumienie, bo oczywiście w tle cały czas wydarzenia w strefie Gazy, jesteśmy, rozumiem, daleko od jakiegokolwiek wyjścia z tej sytuacji. Rozumiem, Izrael cały czas blokuje pomoc humanitarną. Co się dzieje na linii Palestyna-Izrael?
Więc tak, na linii Palestyna-Izrael, przez Palestynę rozumiem autonomię palestyńską, rozumiem prezydenta Abbasa, który troszeczkę wydaje się, że jednak ruszył do przodu w ostatnim czasie. Miał kilka oświadczeń, w których między innymi domaga się rozbrojenia Hamasu, Domaga się od Hamasu uwolnienia zakładników, wręcz nazwał Hamas synami psów, co jest bardzo, bardzo obraźliwe, domagając się właśnie uwolnienia zakładników po to, żeby wreszcie ta wojna się skończyła. Także no na szczęście też widzimy troszeczkę presji więcej na Hamas ze strony również autonomii palestyńskiej i trwają negocjacje. Co prawda te negocjacje już w tej chwili coraz trudniej śledzić, w tym sensie, że cały czas mamy w mediach różne wersje, jeżeli chodzi o to, jakie konkretnie rozwiązanie jest negocjowane. Natomiast najnowsze informacje mówią o tym, że jest propozycja egipska, zaakceptowana również przez Katar, który do tej pory nie wypowiadał się jednoznacznie na temat kwestii rozbrojenia Hamasu. W tej chwili Katar również poparł ten postulat forsowany przez Egipt. Także jest to propozycja egipska kilkuletniego zawieszenia broni, w ramach którego Hamas zostanie rozbrojony, zostaną uwolnieni wszyscy zakładnicy, Izrael wycofa się ze strefy Gazy, no i oczywiście wznowiona zostanie pomoc humanitarna na pełną skalę. Te negocjacje trwają. Wydaje się, że strony nadal są dosyć daleko od porozumienia. Natomiast no, jakieś negocjacje są, prawda? Więc tutaj no, niestety możemy tylko obserwować i czekać.
A sama sytuacja Netanjahu, rozumiem, że dla niego te przeciąganie porozumień, przeciąganie, znaczy może ta sytuacja niepewności, co dalej w regionie, gra na jego korzyść w związku z jego częstymi wizytami w sądzie w sprawie afer korupcyjnych?
Bynajmniej, to znaczy większość Izraelczyków jest zmęczona tą sytuacją, chciałaby uwolnienia zakładników przede wszystkim, nawet jeżeli oznaczałoby to zakończenie wojny bez ostatecznego pokonania Hamasu. Jeżeli chodzi o jego proces sądowy, to jak czytam sytuację, to jak widzę relacje z tego procesu sądowego, to jest naprawdę bardzo źle przygotowany proces sądowy i tak naprawdę w dużej mierze strona prokuratorska jednak tym procesem się kompromituje. Więc paradoksalnie oczywiście dla Netanjahu obrazki sądu mogą wydawać się niekorzystne, natomiast jeżeli zobaczyć, co tam się faktycznie dzieje, to powiedziałabym, że raczej działa korzystnie w tym sensie, że tak troszeczkę jednak widać słabość przygotowania prokuratury, więc to troszeczkę windykuje pozytywnie to, co Netanjahu cały czas mówi o tym rzekomym głębokim państwie, które tutaj fabrykuje różne abstrakcyjne zarzuty pod jego adresem po to, żeby właśnie go przed tymi sądami ciągać. Na ogólną dynamikę polityczną w Izraelu moim zdaniem to nie wpływa w ogóle, to znaczy jest spolaryzowane społeczeństwo, w którym te może 30% nadal popiera Netanjahu i jego rząd, natomiast 70% jest przeciwko. I tutaj Nie wydaje się, żeby jeden konkretny dzień w sądzie więcej czy mniej w jakikolwiek sposób przekładał się na poparcie polityczne. To, co ewentualnie może faktycznie wpłynąć na sytuację polityczną w Izraelu, no to jest właśnie kwestia afery katarskiej i obecnego procesu przed Sądem Najwyższym związanym z procedurą odwołania Ronena Bara, dlatego że rząd pod koniec marca przyjął decyzję o odwołaniu go, nie prezentując praktycznie żadnych sensownych powodów, dowodów na to, żeby go odwołać, twierdząc, że to po prostu jest prerogatywa rządu. Natychmiast w Sądzie Najwyższym znalazły się petycje mówiące o tym, że no właśnie w związku z aferą katarską premier, podejmując tą decyzję, jest w konflikcie interesów, w związku z czym nie powinien jej podejmować. Sąd Najwyższy również na początku kwietnia wydał orzeczenie, w którym co prawda nie rozpatruje tego zarzutu konfliktu interesów merytorycznie, natomiast wskazuje na błędy proceduralne, które popełniono w trakcie odwoływania Bara, czyli rząd ma prawo odwołać szefa Shin Betu, ale powinien to zrobić zgodnie z pewnymi regułami, które nie zostały dotrzymane. I ostatnia odsłona tej historii jest taka, że Ronen Bar złożył w sądzie też zgodnie z procedurą bardzo obszerne, kilkudziesięciostronicowe, w części jawne, w części utajnione przez sąd oświadczenie. Oświadczenie, które, no jeżeli tam się skłamie w takim oświadczeniu, to generalnie człowiek ma zarzuty karne, więc to jest oświadczenie jakby pod przysięgą. I w tym oświadczeniu wysuwa cały szereg zarzutów pod adresem Netanjahu, które właśnie wskazują na to, że jego odwołanie nie miało charakteru profesjonalnego, miało charakter taki, no, że Netanjahu po prostu oczekiwał od niego lojalności takiej osobistej i wskazuje w tym swoim oświadczeniu Ronen Bar na szereg przypadków, gdzie premier tak naprawdę mógł łamać prawo, domagając się różnych rzeczy. Tak? Tutaj chodzi chociażby o domaganie się lojalności w przypadku ewentualnego kryzysu konstytucyjnego. Tu chodzi o domaganie się śledztw wobec osób protestujących, czy też finansujących protesty przeciwko Netanjahu. No też wbrew prawu, dlatego że to były protesty i są protesty pokojowe, bez przemocy. Pojawiło się takie oskarżenie, że poproszono Ronena Bara o podpisanie dokumentu, w którym było takie stwierdzenie, że premier nie może uczestniczyć w swoim procesie ze względów bezpieczeństwa. Tego Ronen Bar również odmówił, podobnie jak śledzenia protestujących. Także tutaj ciężar jest niesamowicie duży, tak, tych zarzutów. I też w związku z tym listem Bara, na który jeszcze Netanjahu nie odpowiedział, więc tutaj też nie możemy jeszcze wszystkiego orzekać, dlatego że dopiero bodajże w niedzielę upływa termin dla Netanjahu na odpowiedź na te zarzuty. W momencie, kiedy ta odpowiedź się pojawi, Sąd nie będzie mógł dłużej jakby uciekać od decyzji, nie będzie mógł dłużej tylko domagać się poszanowania procedury, będzie musiał się odnieść również do tego meritum sprawy. No i w tym momencie to jest nie tylko kwestia taka konstytucyjna, to jest również kwestia tego, że już cała masa środowisk, związków zawodowych, środowiska protestujące przeciwko Netanjahu, oni wszyscy zapowiedzieli masową akcję w przypadku, gdyby Netanjahu i jego rząd nie zastosował się do ewentualnego orzeczenia Sądu Najwyższego w tej sprawie.
I bardzo dziękuję za komentarz. Dr Karolina Zielińska. Kłaniam się nisko.
Dziękuję.